Będzie test taki teraz. Test i parę słów. O Panasonicu F M dwadzieścia siedem.
Wanna always be the ocean where I unravel, be my only.
Bardzo fajne radyjko ogólnie. No, ma tą antenę dość długą taką. Do samej góry praktycznie. Jest magnetofon z autorewersem. Co tu dużo opowiadać ciekawego. Nie działa. Nie działa. Próbuję pokazać głowicę obrotową, bo jest fajnie rozwiązana, ale jednak nie jest zbyt solidnie wykonana. Kręcą się rolki. Wciskam przycisk autorewersu. Za dużo się nie dzieje. I też przez nią, no wymieniłem w ogóle w nim paski. I też przez nią właśnie często ona tak wystaje trochę w dół. Trudno kasetę wsadzić. Chyba że, no, chyba że jest rozmontowany. Ale teraz mówię tak, on jest ogólnie na sprzedaż. Od razu mówię, on jest na sprzedaż. Albo najlepiej chciałbym się wymienić. F dwa, F dwa szukam, podobny do tego. Tylko nie ma autorewersu i nie ma takiego korektora, tylko ma zwykłe pokrętło tonów. Ale z ambience stereo szukam właśnie. Bo to fajnie działa. Ale w tym akurat działa lepiej, na przykład, mówię, tego też, jakby kto chciał. F M dwadzieścia, F M dwadzieścia siedem, R X pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt, za jakiś inny radiomagnetofon wymienię za radio. Wierzę mi, nie wierzę i tak dalej. To się, to już wszystko kwestia dogadania, wszystko. Nawet tego Discmana. Co dalej? No, Z, no Z S-a nie, nie, bo nie mój, nawet jakby był mój, no to już drugi raz bym chyba tego błędu nie popełnił. A Walkman to jest, o i pierwszy Walkman Sony.
Podążamy za informacjami drogowymi. Jednym słowem,
To radio i to radio.
dwoma słowami dla kierowców. pięćset czterysta dwadzieścia
I oczywiście o Panasonicu mówię, niepotrzebne mi ono jest. Tak potestowałem F M A słaby, ale a to to już wiadomo.
na drodze waszego przejazdu było nieciekawie.
I Philipsa D osiem trzy trzy cztery jak się nie znajdzie.
Oczywiście za kółkiem, jak się w regionie.
I tego Kabuma też. Stoi po prostu, stoi. Nie używam go. Trochę był tam fajnie, miał się przydać gdzieś tam na lato. Gdzieś, gdzieś pojechać, po muzyki podpuszczać na tym sprzęcie. Ostatnimi czasy bardziej jakoś lubię tego to Panasonica. Chociaż Panasonic też bardzo możliwe, tam jest wieża Sharpa. Ona nie działa, do naprawy będzie. Tego Panasonica prędzej czy później też za coś puszczę.
Kurde, ogólnie to wieża by się nowa przydała, bo no to już z głośnikami jest problem. Zawieszenia się. Tu gdzieś było widać, że się zawieszenie już dosłownie guma się rozłazi, jak się wcisło trochę. No ona jest już taka dość sztywna. No wyświetlacz wiadomo, paski, wszystko i tak dalej. Wyświetlacz nawet pokażę bliżej. Jeszcze jakoś się trzyma. A przez ten wyświetlacz ja nie będę remontował za specjalnej osłony na górze, bo są porysowane obudowy. A wracając do F M dwadzieścia siedem. No magnetofon niestety nie działa. On wciśnięty cały czas jest. Teraz się nawet otworzyć. Osłona nie chce przez niego. A. Jak osłona? Nie ma, nie ma smaru na kółku. Przewijanie tam działa. Sprzęt ma bardzo fajny korektor. Dość ciekawy. Niestety nie ma AUXa ten sprzęt. Tak gra z wyłączonymi bajerami.
Czosnku. Rekino.
Mister Be that someone, you're someone. Mister Be that someone. Mister Be that someone, you're someone. Mister Be that someone.
Tak gra z wyłączonymi bajerami.
You're someone.
Trochę przytłumić można wysokie. I można je podkręcić. I to brzmi tak samo. I to ma do-, bardzo dobry sopran. Oczywiście można podkręcić basy. Aż głośniki pierdzą. No i szerokie stereo.
Mister Be that someone.
Za kółkiem. Życzy sponsor, dealer samochodów używanych.
Paranormalny sprzęt.
Świat Łazienki. Projektowanie z pasją.
A czemu?
Kutno dwudziestego dziewiątego listopada czternaście.
Wtyczki wina?
Świat łazienki kropka p l.
Sponsorem audycji jest Q-Serwis Radosław Mękarski. Pełna obsługa mechaniczna, montaż L P G, pomoc drogowa.
Ta. Wtyczka źle się działa.
Zleszyn dwadzieścia pięć.
O tej porze na drogach naszego regionu ruch raczej spokojny.
No i szerokie stereo.
Pamiętajcie o ostrzeżeniu synoptyków z I M G W. Dzisiaj
Oczywiście w miarę rozwoju.
Skala dość krótka, ale on dobrze odbiera.
No już trochę po głośnikach dostaję, ale...
Wkład w
Poziom większych się chwilę.
Pandemią był absolutnym miłośnikiem
głowy państw i szefów.
tworzyć przestrzeń do
Pogotowie na hamulcu. Poza tym dwudziestego dziewiątego listopada i bardziej wschodą tutaj też powinniście pilnować.
Niestety nie, nie włączę muzyki, bo nie mam jak.
Zachowajcie też ostrożność w okolicy galerii handlowej, czyli przy ulicy Kościuszki, bo tam samochodów jest po prostu o tej porze nieco więcej.
Tak właśnie mu odskakuje.
Sprawdzamy drogę krajową numer sześćdziesiąt od Kutna do Gryfina.
X F dwa szukam z tych samych lat. Nie ma autorewersu.
Poruszaj się bez większego kłopotu. W samym Gryfiniu zachowajcie ostrożność na Znakowej, czy na Alejach Mikołajczyka oraz na Jana Pawła drugiego i dalej na Płockiej, bo samochodów jest tutaj nieco więcej.
Nie ma tego korektora, ma zwykłe pokrętło, nie ma autorewersu, jak już mówiłem. A ma jeden jeszcze bajek, ma wyjścia na kolumny. Ale tam nic. Po prostu radio, magnetofon, że najprostszy, działający ambience stereo, żeby było to szerokie stereo, bo to się fajne, to naprawdę bardzo fajnie ten słucha.
Natomiast droga numer sześćdziesiąt od Gostynia do Płocka przejezdna i nic Was raczej nie zaskoczy.
Świetny to ma dźwięk jak na takie małe radio.
Również na rondzie w Łącku przejazd raczej swobodny.
Jednak może nawet lepiej od tamtego tego, co tam za szkłem stoi.
Krajowa sześćdziesiątka od Kutna do Łęczycy również, nic Was tutaj raczej nie zaskoczy. W samej Łęczycy zachowajcie ostrożność przede wszystkim na ulicach Belwederskiej, Kaliskiej i w Alejach Jana Pawła drugiego.
Opchnę trochę tych sprzętów, albo się wymienię nawet za jeden. Mnie można bardzo łatwo wykręcić, więc ze mną interesy to czysta przyjemność.
Generalnie okolica Zamku Królewskiego to miejsce, gdzie trzeba zachować wzmożoną czujność.
Yy, nawet dla mnie, chociaż czasami sam sobie na niekorzyść działam.
Dajcie znać, jeśli natkniecie się na wszelkie utrudnienia drogowe w naszym regionie.
Bywa i tak.
pięćset cztery dwa dwa cztery dwa dwa.
Żeby testować, nie?
Czekamy na Wasze telefony.
Za kółkiem. Przyjemnego odbioru życzy sponsor, dealer samochodów używanych Dudki jedenaście.
O, mamy tak.
Udanego dnia życzy sponsor Świat Łazienki. Projektowanie z pasją. Kutno, dwudziestego dziewiątego listopada czternaście.
Kręci się jedna z rolek.
Świat Łazienki kropka p l.
Sponsorem audycji jest Q-Serwis Radosław Mękarski. Pełna obsługa mechaniczna, montaż L P G, pomoc drogowa. Z Leszyn dwadzieścia pięć.
I dwanaście minut pozostało do siedemnastej, no to szczęśliwej, bezpiecznej, szerokiej drogi. Teraz Mrozu i Gal.
Znowu od tej wtyczki coś świruje. No i taki, taki szybki, bardzo szybki. Dziewięciominutowy test. Wróciła
Duże dzieci wpadną w szał.
muzyka.
Wchodzi zmiana nocna. Chować się po kątach. Wszystko w